dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku rozpoczęliśmy trzynaste Polkowickie Dni Teatru, które od tego roku będą nosić nazwę Oblicza Teatru. Diabeł w purpurze. Teatru Scena Prezentacje z Warszawy to pierwszy spektakl, który mogliśmy obejrzeć w ramach tegorocznego festiwalu. Na scenie podziwiać mogliśmy między innymi ikonę teatru Ignacego Gogolewskiego.
No więc jako aktor po, po wojnie to ja byłem y, tak zwanym no, debiutantem, proszę pani, no. Co, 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 cóż, ja stałem za kulisami, drżałem y, na scenie, też za kulisami siedziała Mieczysława Ćwiklińska. Ja się miotałem, byłem zdenerwowany, a ona mówi: synku, czego ty się denerwujesz? No, że ja, pani Mieczysławo, przepraszam, bo ja mam takie dwa monologi bardzo ważne. Przestań mi opowiadać. Ja mam się prawo denerwować, bo tam na mnie czekają. A ty siedź cicho w kącie, wyjdziesz, powiedz, nikt o tobie nie będzie wiedział. No, musiałem długo poczekać, żeby dowiedzieli się, kto to jest ten pan I G. No, tworzył to Bardini, Korzeniewski, Dejmek. No to są ludzie, którzy tworzyli te teatry. Ja dopiero ośmieliłem się zostać dyrektorem w roku siedemdziesiątym. Udałem się do Katowic, gdzie objąłem kierownictwo teatru imienia Stanisława Wyspiańskiego. Byłem tam trzy lata, fedrowałem tak, jakby to było sześć. To ciężka praca dyrektora, gorzki chleb. Wróciłem do Teatru Polskiego, zaprosili mnie do Lublina. Cztery lata. No, tam troszeczkę zieleni jest. Lubelszczyzna jest mi znana, bo w czasie okupacji jako chłopak jeździłem tam po chleb, po wędliny. Zapach i smak kiełbasy lubelskiej z lat okupacyjnych mam do dzisiaj. To są smaki i zapachy dzieciństwa. A potem przyjechałem do Warszawy, prowadziłem ten teatr rozmaitości, który teraz prowadzi Jarzyna na Marszałkowskiej. I po dwunastu latach kierowania teatrem, oczywiście grania i reżyserowania, pomyślałem sobie, że to, co najlepiej umiem robić, to wejść na scenę i zagrać powierzoną mi rolę, w której to roli Państwo mnie ostatniego lutego dwudziestego ósmego zobaczyli. Miło mi było bardzo. Kardynał Mazarin właściwie to są jego ostatnie chwile. Zaczyna jeszcze jako, jako człowiek w pełni sił, który prowadzi Ludwika czternastego. To wielka postać i rzeczywiście to, co tutaj autor zawarł w tej sztuce, wszystko jest prawda, bo i ta kaplica, którą Mazarin ufundował, ona jest tam naprzeciw Luwru, byłem w tej kaplicy. Widziałem tę sztukę na scenie paryskiej, Montparnasse. Bardzo mi się ona podobała. No oczywiście miała mm, dużo bardziej taki bogatszy wystrój. Tu przez scenografa i Zosię Deines ona skromnie jest traktowana, ale w ten sposób ta skromność może, może, można ją pokazać i w Gorzowie, i w Polkowicach, prawda? Poza tym, no, proszę Państwa, Paryż do Państwa przyjechał. Mam nadzieję, że nie, nie zawiedliśmy. Rola kardynała Mazarin, ona tak pasuje do mnie, bo to jest, proszę Państwa, taki drań, którego trzeba tak umiejętnie zagrać, żeby tego drania polubić. I to jest rola, powiedzmy, nie zagrałem króla Lira, ale zagrałem tego. No oczywiście stopień literatury jest bardzo różny, ale ta rola naprawdę jest, jest bogata, bo jest i umie się i umizgać, i okłamać, i oczarować, i jest dyplomatą, i w końcu starym, schorowanym człowiekiem, który mówi jedną z piękniejszych, tak bardzo to wszystko kocham. Maria pyta go, co? I on odpowiada jednym słowem: życie. Minęło pięćdziesiąt pięć lat mojej pracy. Więc odpowiadam na pani pytanie. Jestem spełniony i daj mi Boże tylko jeszcze sił, żebym mógł zrobić większą, wykonać mniejszą rolę. Ja już należę do tego teatru, który powoli odchodzi w cień. Ale bardzo się cieszę, że w roku, kiedy skończę osiemdziesiąt lat, mogłem przyjechać tutaj do Polkowic, zagrać przedstawienie przed publicznością, która była, można powiedzieć, bardzo zasłuchana. Bardzo, nawet dziwiłem się, że długo była zasłuchana, ale to sprawia, że właśnie komplementuje nas, komplementuje nas, że publiczność chciała więcej, czekała na jeszcze, no ale sztuka ma swój kres. Kardynał Mazarini, że tak powiem, oddał ducha, no i musieliśmy się rozstać.
Obok Ignacego Gogolewskiego w roli królowej Anny wystąpiła Maria Ciunelis.
Każdy spektakl jest inny i to jest cudowne w tym zawodzie. Zawsze jak przyjeżdżamy w nowe miejsce, też jest inny, w zależności od widowni, która mimo wszystko bierze w tym udział i w zależności od ich reakcji jest albo bardziej wzruszający, albo bardziej zabawny. No i tak czasami jest w ogóle milczący, bywa w Warszawie, ale muszę powiedzieć, że ponieważ na scenie prezentacji jest mało miejsca i to jest taki bardzo kameralny spektakl, a, a, a kostiumy są na dużą scenę, to bardzo lubimy jeździć, bo wtedy mamy okazję grać na dużej scenie i to jest też duża przyjemność dla nas. Bardzo lubię reżyserować i, i bardzo się cieszę, jak kolegom wychodzi. Reaguję emocjonalnie <laughs> niezwykle, skacząc do góry z radości na przykład, ale no, lubię być aktorką, bo to mi sprawia przyjemność. To jest taki zawód mój wyuczony, bo poza tym, że reżyseruję, to też piszę scenariusze i, i też gdzieś tam mam z tego sporo satysfakcji, ale jakby w, w roli aktorki czuję się tak najbardziej na miejscu, tak najbezpieczniej, najwygodniej. Wszystko inne jest troszeczkę taką wielką niewiadomą, co oczywiście ma swój urok, ale w momencie, kiedy staję na scenie, to tak trochę jakbym wchodziła w takie już takie dobre pantofle, takie wynoszone, że tak jest mi wygodnie. To. Jest taka kalka u nas mm, troszeczkę, która powoduje, że jeżeli coś zagrasz dobrze, to natychmiast masz taką serię propozycji w podobnym stylu. Najgor- najbardziej nie znoszę, jak ktoś mi mówi, zagraj to tak jak tam na przykład. No to natychmiast mnie to zamyka, bo wydaje mi się, że jak już tam zagrałam, to po co mam znowu grać to samo. E, Także czasami się wystrzegam. E, Był taki moment, że ciągle grałam e, biedne i nieszczęśliwe i, i, i przestało mi to sprawiać frajdę. Będąc na, na studiach grałam ciągle na przykład dojrzałe kobiety, matki, babki, ciotki i sprawiało mi to ogromną frajdę. Do tego stopnia, że jak przyszłam do teatru i właśnie w Smaku Miodu miałam zagrać młodą dziewczynę, to pamiętam, żona Marka Bargiełowskiego przyszła po premierze i mówi: słuchaj, ty grasz dziewczynę, która ma szesnaście lat i ty wyglądasz na szesnaście lat, więc nie musisz nic udawać. I to było bardzo ładne i takie pożyteczne. Nie, ja lubię różne role. To znaczy im, im mniej sobie wyobrażam, że jestem w stanie zagrać rolę, tym, tym jest lepiej. No tutaj propozycja zagrania królowej bardzo mi się spodobała.
W roli Marii Mancini podziwialiśmy Matyldę Damięcką.
Każdy aktor powinien najwięcej brać z siebie, ze swoich doświadczeń, ze swojego wnętrza i ze swojej intuicji. A mistrza jako takiego nie miałam, ale jednak aktora jednego w domu miałam, mojego tatę.
Potem mojego brata. Mój brat miał o tyle wpływ, że jak skończyłam liceum i zdałam maturę, to przyszłam do domu przerażona, że nie zas- przyszłam z takim rykiem, jednym wielkim rykiem, że ja nie zasługuję na tę szkołę, ja nie mogę zdawać na Akademię Teatralną, ja nic nie wiem o teatrze. I mój brat mnie wykopał z domu, yy, prawie, prawie że wykopał z domu na egzaminy, ponieważ moim pomysłem na życie było szkoła kadetów. Yy, dalej uważam, że byłabym tam świetna. W teatrze ja grałam jeszcze przed szkołą. W drugiej klasie liceum, druga, chyba druga, trzecia, dwa lata grałam w Teatrze Nowym w Warszawie u boku Hanuszkiewicza. Więc no to nie lada wyzwanie i niezła szkoła. Więc od tego się zaczęło i potem już było tylko łatwiej. <laughs>
Co sądzą na temat festiwalu teatralnego w mieście bez teatru?
Nie ma teatru, a jest teatr, bo przyjeżdżają do was najlepsze zespoły na czele z aktorami pierwszej gildii, do, do których to się zaliczam, prawda?
Muszę powiedzieć, że tutaj jak otworzyłam folder, to naprawdę och, byłam pełna podziwu, bo jest to ogromne przedsięwzięcie. I bardzo się cieszę z tego powodu, bo my aktorzy jesteśmy trochę taką, taką gromadą ludzi, gdzieś wpisane w naszą historię jest takie wędrowanie. No to ostatnio z racji tego, że jesteśmy przywiązani do teatrów, to trochę tak siedzimy na miejscu, ale wszyscy się cieszą, jak wyjeżdżamy i poznajemy nowe miejsca. I, i muszę powiedzieć, że naprawdę zazdroszczę, że jest taki festiwal. Zazdroszczę tym bardziej, że sama pochodzę z miasta, gdzie przed wojną był teatrzyk, ale został rozebrany na cegły dla Warszawy, bo to były ziemie odzyskane, e, tylko Prusy Wschodnie, <laughs> jak mówi mój ojciec. E, I, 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 I właśnie, ponieważ zostały takie jakieś e, zdjęcia, stare pocztówki, to pamiętam, że jako dziecko strasznie żałowałam, że nie ma tego teatru w, w moim mieście.
Wielkie brawa dla Was.